Siemanko, witam Was na kanale Merytorycznie o futbolu. Postanowiłem zagrać mecz Arsenal Manchester United. Wybrałem formację 4-3-1-2, 4-3-3 docelowo. Forma zawodników. No i cóż, jeszcze muszę sprawdzić jedną rzecz. Zagramy z posiadania piłki. Spróbujemy zaskoczyć czymś Arsenal, ale nie będzie łatwo.
Rafael Varane chooses to go cross-field to Antony.
Oczywiście zmiana strony. Szybkie przerzucenie gry.
Martinez.
Nie będzie to proste, żeby tutaj coś stworzyć dobrego.
Bruno Fernandes.
Uwaga.
Sancho providing an outlet on that flank.
Sancho. No i wprost w ręce Ramsdale'a trafił Sancho. Ja postaram się skupiać bardziej na grze, ponieważ rozmawianie w jednym czasie i granie czasem może często nie iść w parze.
Odegaard for Granit Xhaka. Perfectly measured that. Yet another to endless list of could-haves and should-haves.
Lisandro Martinez.
That was just poor decision-making and a weak execution.
Zagrajmy sobie tak z Antonim tutaj.
Antony.
Nie mam za bardzo. Dobrze.
He's in space and looking for options.
Pójdziemy.
Knocks it away. Odegaard. Neither side especially adventurous early on.
Będziemy presować
Gabriel. Zinchenko.
Arsenal.
Spread out to the left.
Czy teraz liczę na Dalota, ale pomylił się Martinelli. Więc musimy tutaj zaangażować zawodnika. Ewentualnie zagramy sobie w ten sposób.
Rafael Varane. Out to the left it goes.
O, świetnie, świetnie się obrócił teraz.
To Martinez.
Dobrze, przytrzymaj.
And that interception was necessary.
Arsenal też ma dobrych zawodników w środku pola i nie będzie nam tutaj wcale łatwo.
Now it's Sancho. Martinez. Yeah, we're actually currently watching a contest of insipid probing. The only way is up, I hope. And here's Martial. Oh, good spread. Antony.
Fuck. Nie udało mu się, no. Nie udało mu się tego opanować, nie? Więc cała akcja przebiegała w dobry sposób. Ale teraz błąd popełnił.
Bruno Fernandes!
Nie spodziewałem się tego w ogóle, że ten bramkarz tak słabo zagra tutaj w tej sytuacji.
Great save, real class. The keeper really dug out his defence there.
Nie byłem w stanie się
Magnificent effort.
spostrzec, że on tak zrobi.
Jedyny taki dla mnie skuteczny sposób wykonywania stałych fragmentów w PS-ie to jest po prostu zagranie lewa gałka do przodu i od razu próba strzału przy dośrodkowaniu.
To meet it! That's a fine save!
Taka cięta piłka, która może zaskoczyć.
Well, as test goalkeeper, he's just received an A+ grade. Bruno Fernandes. Shaw. Bruno Fernandes.
No dobrze, teraz może uda się pójść, ale nie ruszył tak Sancho, nie ruszył Sancho tak.
Lovely ball into space.
Jednak tutaj. Okej, dobra.
Martinez. Passing is crisp and sharp. Over to the left.
Dobrze, coś jest dobrze do pewnego momentu i później oni to kasują, więc... Dobra.
Antony.
Ekstra. Teraz świetnie, to było dobre.
For the header!
To było bardzo dobre, ale nie wiem, czy Martial mógł sobie tutaj jeszcze tą piłkę przyjmować po prostu i próbować uderzenia z takiego półwoleja nawet po zgaszeniu na klatkę piersiową, ale
Oh, that wasn't easy. Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with. White. Passes coming off in quick succession here. Just eases him off the ball. Maguire.
już po tej akcji nic nie zostało.
Oh, good read. White. Long ball by the goalkeeper. Martial takes control of it and he's on the move. Danger averted for now.
Przekombinowałem to teraz, ale oni jeszcze nie zagościli pod naszą bramkę tutaj.
Zinchenko.
38 minut. Jest to poziom Superstar.
Saliba.
Gramy na Superstar.
Still, rather frustratingly, it is 0-0. Played out towards the right wing. Saka in acres of space out there.
Teraz właśnie Luke Shaw.
Beautiful simplicity about this contest.
W tym systemie 4-3-3 właśnie konieczne jest posiadanie dobrego lewego i prawego obrońcy.
Quick running on one side, rapid defence on the other.
Dwóch bocznych obrońców, żeby po prostu czyścili takie zagranie rywala gdzieś tam crossowe na przykład.
Martinez. Played out to the right. He's in plenty of space here.
Uwaga, Antoni, Antoni.
He's left his man.
Jest.
Cleared away. Manchester United have it back and they can go again.
Nie pykło nam to.
Played out to the left flank. Now it's Sancho. Oh, and that is really good tenacity.
Zamierzałem pójść na zwód. Strzał z podaniem.
And this could be the final action of the first half.
Away from immediate danger. And that'll be the last act of the first half.
Do przerwy bez goli.
United draw blanks. They have toiled.